Cześć, to znowu ja, Michał Romanowski. Pozdrawiam serdecznie w temacie jak zwykle Startup Sprint, tylko że teraz rolnictwo. Przyjechały przed chwilą do nas nagrody od firmy Joskin, która zdecydowała się być patronem, sponsorem, mecenasem naszego spotkania. I jako duży dzieciak postanowiłem się z wami podzielić tymi nagrodami, bo są naprawdę, naprawdę fajne. Firma Joskin przysłała nam takie oto zabawki. Nie wiem, czy je widać, poczekajcie, ustawiam. O, tu jest taka naczepa jakaś i tu kolejna. Widać? Widać. No i co? I nie byłbym sobą, gdybym chociaż jeden nie rozpakował. Wiem, któryś z uczestników dostanie rozpakowany prezent, ale słuchajcie, warto. Poczekajcie, ustawię sobie sprzęt tutaj, żebyście widzieli, jak ja to robię. O, tu sobie podeprę czymś. Okej. Widać mnie? Widać. No to rozpakowuję taką zabawkę od firmy Joskin. Zapakowana mega profesjonalnie. Tu z tej się nie da, z tej się da. Proszę, otwieram. Cały czas trwa rejestracja na Startup Sprint Rolnictwo, więc jeszcze się można zgłosić i powalczyć między innymi o tego typu nagrody. Proszę. To mamy taką, mam to trochę tu, taką oto zabawkę. To zobaczcie, koła są normalnie, się kręcą, są jakieś takie sterowane. I tu można sobie wziąć drabinę na dół, otworzyć klapkę, cyk. Jest, tak, tu się otwiera też. Proszę. I tu się też robi. I więcej nie wiem, co się robi, ale jeszcze się będę bawił, więc jak coś odkryję, to wam dam znać. A żeby nie było, że to tylko to mamy, to patrzcie, jeszcze idę do sekretnego, pokażę wam tajniki firmy LMS Invest w siedzibie, której się właśnie znajduję. Idę teraz do sekretnego magazynu. Proszę. I od firmy Joskin mamy tyle jednych. Proszę, widać? Widać? Widać. I tyle drugich. A tu jeszcze zobaczcie, ile na was czeka koszulek. To akurat był huge thing, ale tu to są wszystko koszulki dla uczestników Startup Sprint Rolnictwo. Między innymi. Zapraszam na www.startupsprint.pl. Tam się można zarejestrować. No i do zobaczenia w piątek w Concordia Design.